Witam serdecznie ze słonecznego Seattle. Jaśmin z tej strony, a dzisiaj zapraszam na Festiwal Polski w Seattle. Festiwal Polski w Seattle organizowany przez Dom Polski i inne polonijne organizacje, to już taka trochę tradycja. Proszę się nie zrażać na początku, jak chodzę, to jest bardzo mało ludzi, bo byłam tam bardzo wcześnie rano, bo się wzięłam i się zgłosiłam na wolontariusza, więc o 6 rano nosiłam pierogi do ciężarówki i było bardzo fajnie. Znaczy, no nie tylko pierogi, nie tylko do ciężarówki, ale jak już człowiek łazi na tą siłownię i trenuje te wszystkie głupoty, to się można odwdzięczyć społeczeństwu polskiemu na obczyźnie. Poza tym dostałam koszulkę. I za odwdzięczanie się. I ciasto, co już szło w sykurs z moim trenowaniem, no ale jakby pomijając. W każdym razie byłam tam wcześniej rano, później tych ludzi było naprawdę dużo. Może tam są takie kadry, że nawet jest ich więcej niż 5 osób, więc te puste sale to żeby Państwa nie przeraziły. Zainteresowanie było. Jak sobie tak będę chodzić, wam pokazywać, co się tam działo, to w międzyczasie opowiem trochę historię Domu Polskiego i Polaków w Seattle, bo to jest w sumie całkiem ciekawe. Albo w sumie może inaczej, czemu nie? Na festiwalu oprócz tego, że można było kupić pączki po $5, jabłecznik, inne takie, chociaż kremówek nie było, ku mojemu wielkiemu rozczarowaniu, to można było jeszcze zobaczyć papieża, znaczy figurkę papieża, tak? Chyba Lecha Wałęsę w formie postumentu z modeliny czy czego tam, dowiedzieć się czegoś o polskim kościele, bo mam polski kościół, chyba nawet dwa, ale jeden taki główny polski kościół, którego wolontariusze machali ryngrafem z Maryjką, no i oczywiście dowiedzieć się wielu rzeczy o polskich grach komputerowych. Ponoć można było w nie też zagrać, ale jak tam byłam, to akurat je instalowali, więc nie wiem, ale domyślam się, że na końcu można było w nie zagrać. No się w końcu zainstalowały, bo ktoś tam był i grał. Z wielkim zapałem nawet. Wpatrywały się jakieś osobniki w te ekrany, więc jest ta promocja polskiego gamingu, co mnie zresztą bardzo cieszy. Nawet tam są takie piękne plansze, ujęcia i pokazują właśnie, jak to kiedyś było, jak to właściwie z objęć Solidarności narodził się polska produkcja gier i takie rzeczy. Więc to wszystko tam jest. Będzie można zobaczyć, jak tak mówię, chodzę, chodzę i tak będę pokazywać, kamerę tu, kamerę tam, bo osobno nagrywam ten komentarz, a osobno będę montować później to, co pokazuję. Bo miałam kiedyś taki plan, żeby chodzić i mówić jednocześnie, tylko problem polegał na tym, że jak chodzę i mówię jednocześnie, to po pierwsze co chwilę mi ktoś przerywa, po drugie okazuje się, że później tego i tak nie słychać, po trzecie tu coś przerwę, tam coś przerwę, to coś muszę coś wyedytować i później wychodzi to źle, więc z tego powodu, efektem czego właśnie Wideo sobie, a audio sobie. Mam nadzieję, że was to głęboko, głęboko wam to nie będzie jakoś przesadnie przeszkadzało. W każdym razie były też stoiska do zakupu porcelany, różnego rodzaju pamiątek, wycinanek, zeszytów, nie wiem, fartuszków czy cokolwiek innego. I była też miejscówka do wsparcia ukraińskich emigrantów. Tam też oni sprzedawali jakieś torby czy coś takiego. Więc tam też było coś takiego, można było sobie tam wejść. Była też biżuteria, powiedziałabym taka bardzo polska, więc takie elementy grozy i polskości były. Gdzieś tam w międzyczasie pójdziemy sobie i poglądamy wystawę polskiego plakatu, bo była wystawa polskiego plakatu, żeby nie było tylko tak, że tam jakieś kubki, porcelana i koszulki i nic więcej. Koszulki swoją drogą też były, tylko chyba na zewnątrz. To była właśnie, żeby się dokulturalnić, proszę Państwa, to był polski plakat, który swoją drogą w dawien dawna był sztuką na miarę światową. Był bardzo w świecie doceniany. Sztuka polskiego plakatu. A nie, że tylko białe tło i Karolak. Znaczy, jak byłam dzieckiem, bo pamiętam jeszcze, jak te plakaty były i one były takimi plakatami, które jak się szło do kina, to one były normalnie w gablotce. I to były te plakaty właśnie z polskiej szkoły plakatu. No i one mi się wcale nie podobały, jak ja byłam dzieckiem. Bo ta abstrakcja przegrywała wizualnie w moim odczuciu paroletniego dziecka z kolorowymi plakatami z Hollywood. Teraz doceniam, oczywiście, natomiast mówię o swoich odczuciach wtedy historycznych. Wróćmy jednak do cudownego, pięknego naszego festiwalu polskiego. Były też tańce, był polonez, którego się naoglądacie ile wlezie, bo akurat wtedy mi się chciało nagrywać, więc jakby dużo tego poloneza będzie. Ale nie będziemy się tak nudzić, bo ja wam powiem jakieś inne ciekawe historyjki w międzyczasie, żeby było jasne. A muzyczka spod spodem, która tam gra, którą słyszycie, no to nie jest muzyka z tego festiwalu, bo ona też była, powiedziałabym, bardziej na temat. Natomiast to jest muzyczka ludowa, która jest udostępniona na YouTubie, bo nie mam za bardzo jak wykorzystywać audio w całości. Ze względów omówionych nieco wcześniej. Jak mówię, cały czas coś do mnie gadał, albo można było słyszeć różne polskie pokrzykiwania wyzywające do łagodności lub też wzywające córy Koryntu, albo też pośpieszające innych zgromadzonych i takie inne elementy, bo tam oczywiście przyjechała Polonia, więc jakby język polski można było usłyszeć na lewo i prawo, no i niekoniecznie jakby też chciałabym upubliczniać tego typu rozmowy czyjeś prywatne. A jak wiadomo, że jak się stoi w tłumie, to ciężko nagrać coś, żeby nie słychać było rozmów prywatnych. Mignął nam też potrawy, których serwowano kilka. Tam zdaje się był bigos, był polski hot dog, czyli po prostu hot dog z polską kiełbasą. Były pierogi, Nie wiem, co tam jeszcze było. Coś tam było. Bo sobie zobaczycie. Zobaczcie sobie też ceny. Więc jak bylibyście ciekawi, to można się wszystkiego dowiedzieć, jak to wygląda mniej więcej na takim festiwalu oczywiście. Zwykle, żeby w ogóle te potrawy zjeść, to trzeba było postać w kolejce po żetonik. Żetonik kosztował tam konkretne pieniądze, po czym z tym żetonikiem się szło i się odbierało, za co się zapłaciło. Więc dla ułatwienia stało się w dwóch kolejkach, a nie w jednej, ale przynajmniej ci, co serwowali bigos, nie musieli serwować reszty. Więc to było to ułatwienie. Był też ogródek smakowy dla piwoszy i tam była chyba jakaś wódka, ale ponieważ ja akurat prowadziłam samochód, to znaczy, no byłam samochodem, jak to się mówi, no to nie skorzystałam, tak? Więc jakby, no gdzieś tam było. Może były jeszcze alkohole, że nie było. No więc, czyli pączki, bigos, pierogi i piwo. Bardzo po polsku. Były też przemówienia, nagrody różnego rodzaju. Zdaje się, że ten konkretny dzień, a był to bagatela, to świeży materiał, 8 lipca, to został ten dzień uświęcony mianem Dnia Kultury Polskiej w Seattle. Tak jakbyście byli ciekawi, to jest taki dzień w Seattle obchodzony poniekąd. Więc gdzieś to tam mówili, jak ja będę pokazywać, to będą ludzie tam przemawiać z mikrofonami na takiej czerwonej kurtynce, to gdzieś tam było tam powiedziane. Natomiast te przemówienia były bardzo długie i nagrało się z takim echem, że bez sensu, więc jak mówię, streszczenie jest tutaj prostsze takie. A poza tym moja nauczycielka pianina dostała wyróżnienie za krzewienie kultury polskiej. Bardzo się z tego cieszę, bo akurat niesie kaganek oświaty muzycznej na tę ziemię. Oczywiście. Bez żadnej ironii, naprawdę niesie. No i tak doniosła, że dostała wyróżnienie. Bo jakbyście nie wiedzieli, to w moim życiu nastąpiła pewna magiczna zmiana, mianowicie zapisałam się na lekcję pianina, znowu, żeby wrócić do tego i gram sobie na pianinie. I moi sąsiedzi muszą znosić gamy i pasaże. Na szczęście mam urządzenie takie grające, które ma wejście na słuchawki, więc nie muszą tego słuchać cały dzień, ale z drugiej strony urządzenie ma też bardzo fajne głośniczki, więc muszą troszeczkę pocierpieć. Można się cieszyć, że nie jest się moim sąsiadem. Ale mniejsza z tym. W każdym razie, tak a propos, to był grany Chopin, był nawet śpiewany Chopin, no i był chór dziecięcy. I tam się taki moment pojawia, jak wszyscy wstają, a te dzieci są na scenie i ja myślałam wtedy, bo ja tam coś tam filmowałam, kręciłam się tam koło tych ludzi i myślałam, że oni rykną od razu albo rotę, albo hymn polski, a te dzieci grzecznie zaczęły od hymnu amerykańskiego. I mi się trochę mózg przepalił, bo nie dosłyszałam zapowiedzi i bardzo się zdziwiłam, bo mi te krakowiaczki do God Bless America zupełnie nie pasowały. Znaczy ja wiedziałam, gdzie ja jestem, tak mieszkam w Stanach, więc nie powinien mnie dziwić hymn amerykański, ale mi tak wizualnie dźwięk z wizją mi się nie zgadzał. A później już poszedł hymn polski, oczywiście, więc jakby to zwarcia mi się pogodziły. Była jeszcze jakaś taka parada, że oni tam wszyscy przeszli gdzieś tam od tej sceny do tego budynku i z powrotem, więc tam jeszcze była taka malutka polska parada. Taka a propos parad. Ale ona była malutka, bo tam nie było specjalnie dużo ludzi, która w tym uczestniczyła. To nie były jakieś setki tysięcy albo a nic takiego. Ale miałam o Domu Polskim mówić. Mianowicie, to jest bardzo, bardzo, bardzo stara instytucja. Jak na Amerykę to bardzo stara, wręcz antyczna, czyli straszy. Bo w Stanach, jak wiemy z horrorów, wszystko co ma ponad 100 lat jest nawiedzone, więc Polacy są z automatu nawiedzeni. Oczywiście sobie żartuję. Tak jakby ktoś nie wiedział. Pierwsi polscy migranci objawili się w Seattle już w latach 70. XIX wieku. Po pierwsze, bo drwale, a po drugie, bo rybacy. Bo tego mam akurat tutaj dużo. Drzewa i ryb. W sumie zanim Microsoft nam tutaj trochę zmienił profil, a Amazon nie zaczął sprzedawać na cały świat, to Seattle to właściwie to była oaza drzew i ryb oraz depresji. Stąd Kurt Cobain z Nirwany na przykład. Chociaż on mieszkał akurat nie w Seattle, znaczy później już mieszkał w Seattle, tylko mieszkał już w takim miejscu, że tam jest naprawdę dość <laughs> depresyjnie. Ale jakby nie mieszajmy wątków, nie róbmy aż takich dygresji. Jak było z depresją wśród polskich emigrantów, to nie wiem, ale oprócz ryb i oprócz drzew okazało się, że jest jeszcze jedna intratna gałąź pozyskiwania pieniędzy i wspomagająca zdechnięcie fatalizmu, czyli gorączka złota. Seattle, jak wiadomo, było ostatnią przystanią przed podróżą na dziką i złotą północ, więc może złota tutaj nie było w takim sensie dosłownym, ale byli poszukiwacze złota, którzy jechali na tą północ i których można było z tego złota łupić, a właściwie z pieniędzy. Znaczy sprzedawać, tak? I bo oni potrzebowali różne rzeczy, na przykład psy, namioty czy sitka. I my Polacy też im te sitka sprzedawaliśmy. I udawało nam się tak na tyle dobrze, że założyliśmy sobie wtedy w 1899 roku Polish National Alliance w Ballard, które wtedy było osobnym miastem. A teraz już nie jest osobnym miastem, zostało wchłonięte, bo jest dzielnicą Seattle. Mniejsza z tym. W każdym razie w 1904 roku Polonia zakupiła ziemię w Seattle i wybudowała Dom Polski, który tam stoi po dziś dzień, to znaczy któraś jego wersja chyba, będąc siedzibą Towarzystwa Domu Polskiego. I tam są organizowane różne imprezy. Tam też przyjeżdża konsul raz na parę miesięcy, jakby ktoś się... Bo my nie mamy ambasady. Jest konsul honorowy w Domu Polskim i raz na parę miesięcy, na przykład jak chce się odnowić paszport albo załatwić jakieś sprawy urzędowe, to w Domu Polskim przyjeżdża konsul na przykład na weekend i tam wtedy można pójść i sobie ten paszport wymienić. Bo wnioski do paszportu trzeba złożyć osobiście, jakbyście Państwo nie wiedzieli. Znaczy, jeśli ktoś chce szybciej, to musi polecieć do Los Angeles, bo tam jest akurat konsulat. U nas nie ma, u nas jest tylko Dom Polski. W każdym razie, oprócz tego są tam organizowane właśnie różne imprezy, różne koncerty. Można sobie pójść na koncert Chopina na przykład. Można się nauczyć robić pierogi z kołem pań, bo jest takie koło pań, które tam się organizuje czasami. Można pouczęszczać do Polskiej Szkoły imienia Juliusza Słowackiego, która uczy języka polskiego zarówno dzieci, jak i dorosłych. A w Domu Polskim jest też biblioteka. Widziałam na własne oczy, jest. Mają tam książki. Po polsku.
Proszę sobie wyobrazić. Wiem, że są też spotkania harcerzy, bo jest jakiś hufiec tutaj, harcerski, ale nie wiem, czy oni są dokładnie w Domu Polskim, czy tam gdzieś orbitują dookoła tego, bo jakby no, czasy harcerskie są już poza mną, bardzo dawno. O ile do nauki pianina to jeszcze mogłam wrócić, to do bycia harcerzem to już nie bardzo. No a w Domu Polskim są jeszcze różnego rodzaju tańce, swawole, no i jest wspieranie Polskiego Festiwalu Filmowego. Mamy tu Polski Festiwal Filmowy w Seattle. On się co roku dzieje, więc to się tak dzieje. Tak byście się zastanawiali, jak wygląda Polonia w Seattle, to są mniej więcej takie organizacje. Znaczy, oczywiście są jeszcze polskie sklepy, nie jest ich tam przesadnie dużo, ale są, więc troszeczkę, jeżeli chodzi o Polonię, się tutaj dzieje. Może na pewno nie aż tak bardzo jak w Chicago. Polonii było, wydaje mi się, że liczniejsza jest na pewno na Florydzie, w sensie jest nas Polaków tam więcej. W Seattle nas znowu tak dużo nie ma. Natomiast Polonia tam była od wieku wieków, tak? Od samego początku, bo w XIX wieku tak na dobrą sprawę Pacific Northwest, czyli ta część kraju, w ogóle tam się zaczęło coś dziać, troszeczkę przez tą gorączkę złota. No i myśmy tam byli prawie że od samego początku. Natomiast no, ci tam, co byli na samym początku, to nie wiem, jak bardzo ich potomkowie te polskie korzenie tak celebrują. Nie wydaje mi się, że tam pewnie to już tak wsiąkło i się wymieszało, że tak powiem. Co jeszcze mogę ciekawego powiedzieć? No i Polski Dom, jak się dzieją targi gier komputerowych, bo my mamy jeden z największych targów komputerowych, które się nazywają PAX West. Ja na nie nawet jutro będę szła i może wam coś pokażę. To znaczy nie wiem, czy będzie z tego materiał, czy po prostu będą na tym jakieś zdjęcia, bo nie wiem, czy po pierwsze, czy będą go nagrywać, po drugie, czy będę miała rękę do, żeby nagrywać, więc jest PAX West i zazwyczaj podczas tego PAXu, który głównie jest skierowany do małych deweloperów, do małych studiów growych, ale nie tylko małych, to zazwyczaj Dom Polski organizuje taką wielką imprezę dla wszystkich deweloperów, którzy do Seattle akurat przybyli z Polski. Więc do tego nam ten Dom Polski jest potrzebny, między innymi. A jeżeli chodzi o sam Festiwal Polski, to jakbyście chcieli się dowiedzieć, to Festiwal Polski się dzieje już od 2012 roku. Były jakieś przerwy, bo były pandemie covidowe i inne takie, więc on się nie dział przez jakiś czas, ale teraz znowu się dzieje. I jak widać, przyjeżdżają różnego rodzaju zespoły. Nie wszystkie te zespoły, które tutaj się na tej scenie objawiły, bo tam ja wiem, że was zamęczę tym polonezem, ale były też inne tam krakowiaczki, takie i siakie, więc było tam też sporo tych grup, które się objawiły, które występowały. I głównie właśnie w takim bardzo no, polskim rejonie muzycznym, takim folkowym, tradycyjnym.
To one nie wszystkie były ze Seattle. To też trzeba zaznaczyć, że niektórzy byli skądś. Chyba ktoś tam był z Chicago, chyba ktoś tam był z San Diego, więc przyszła jakaś organizacja, przyszła jakaś reprezentacja, przyjechała reprezentacja innych polonijnych komórek i się jakby tutaj nas zabawiała, pokazywała, co potrafimy. Przynajmniej w teorii, bo jakby ja poloneza ostatni raz tańczyłam na studniówce. Prawdopodobnie tak jak większość z nas. No chyba że ktoś ma bardzo lubi tańczyć, no to jakby może tego poloneza tańczył częściej. Ale myślę, że większość z nas to zakończyła tą przygodę z polonezem mniej więcej w tamtych rejonach. Jeżeli chodzi o miejsce, gdzie to się odbywa, to może zauważacie, a może nie, to się odbywa w samym, możliwym, że w centrum, znaczy to poniekąd to jest centrum, ale powiedziałabym w samym sercu Seattle, bo to się odbywa pod tym tak zwanym Space Needle, czyli pod tą taką wieżą, na którą można zresztą sobie wjechać. To znaczy wjechanie na tą wieżę nie ma nic wspólnego z festiwalem polskim, chyba że się go zobaczyć z góry. Natomiast tam jest pod tą wieżą jest taki duży park i tam jest mnóstwo restauracji i tak dalej, i tak dalej. Jest też mnóstwo budynków, w których się dzieje parę innych festiwali w tym samym czasie się działo, bo dział się także festiwal lodów. W sensie można było pójść, zapłacić tam jakieś pieniądze i można było zeżreć tyle lodów, ile się chciało. I proszę sobie wyobrazić, że duża część mieszkańców Seattle stwierdziło, że zamiast wchrzaniać lody, jak świnia trufle, to oni woleli pójść na festiwal polski. Patrzcie, jakie to jest piękne. Aż się serce raduje. Śpiewa Bogu Rodzice. Więc tak. I tam są różnego rodzaju właśnie knajpki i tak dalej, i tak dalej. A polski festiwal, bo się on siedział, była tam scena, ale były też w budynku, ja pokazywałam w budynku i ten budynek to jest tak zwany budynek Armory, czyli budynek zbrojowni. Znaczy może tam kiedyś jakaś była zbrojownia, a teraz tam nic nie ma, tam jest chyba wejście do kolejki i tam jest chyba jakieś muzeum dla dzieci, coś tam, więc to powiedziałabym takie przestrzenie trochę wystawowe, trochę żeby sobie spędzić czas, jeżeli ktoś w Seattle żyje albo pod Seattle żyje, bo zadziwiająco bardzo dużo ludzi, która mieszka w tym rejonie, w ogóle nigdy nie przyjeżdża do centrum, bo znaleźć parking, a w ogóle przebić się przez te korki i przez te małe uliczki, to jest czasami dramat, więc żyje się na obrzeżach i nawet się tu nie zagląda za często. Ja ostatni raz, szczerze mówiąc, to byłam w centrum, no właśnie z tej okazji, mówiąc szczerze. Jakby nie było tej okazji, to nie wiem, kiedy bym tam pojechała. Zwykle jeżdżę do centrum wtedy, jak jest jakiś powód. Zwykle przyjeżdża ktoś z Polski i chce zobaczyć centrum. To wtedy tam idę. Ale jeżeli na przykład ktoś nie był jeszcze, no to tam można sobie spędzić czas, no właściwie cały dzień. Tam są różnego rodzaju jakieś norki, zakamarki, jakieś atrakcje. Więc jakiś ogród botaniczny tam jest nawet pod tą wieżą. Można sobie na tą wieżę wjechać, oczywiście nie za darmo.
I tam sobie spędzić czas. No więc proszę sobie nie myśleć, że polski festiwal był gdzieś tam z boczku, na jakichś peryferiach. Absolutnie nie. W samym sercu wszyscy mogli przyjść i docenić. I powiem wam, że kolejka po polskie ciasta, po polskie pączki, po polskie słodkości to była no całkiem spora. Naprawdę spora. Więc doceniają. I prawda jest taka, że jak ktokolwiek, znaczy ja chętnie posłucham waszych opinii, jeżeli tu byliście albo tu mieszkacie w Stanach Zjednoczonych. Natomiast no, amerykańskie ciasta nie mają startu do polskich. Powiedziałabym, że amerykański bigos nie ma startu do polskiego, ale nie ma czegoś takiego jak amerykański bigos. Chyba że porównujemy mac and cheese z bigosem, to wtedy i tak wygrywamy. Więc tym miłym akcentem będę powoli kończyć. Mam nadzieję, że to było miłe takie spotkanie na szybciutko. Nie jest to długi odcinek, ale chciałam wam przynajmniej pokazać to po prostu, jak to wygląda, jaka panuje atmosfera, jak to mniej więcej jest. Więc jeżeli przyjeżdżacie do Seattle i tęskno wam za krajem, to możecie na taką imprezę pójść raz do roku, zajrzeć do Domu Polskiego, w którym się co jakiś czas coś dzieje. Albo możecie też zabrać swoich amerykańskich znajomych i ich objawić, jak to mniej więcej wygląda. Oczywiście no to jest taka polskość, taka bardzo tradycyjna, tak? Wałęsa, papież, Częstochowa, bigos, ale mimo wszystko jest jakby tam część nas, mimo wszystko myśmy się w tym wszystkim wychowali. Natomiast tyle mam dla Was do dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się ten krótki spacer podobał i do zobaczenia niedługo, a ja Was zostawiam z tą ludową muzyczką z YouTube'a, która jest taka chyba bardziej bawarska niż polska. No, ale niestety wybór był dość ograniczony z możliwości. Mogło być to albo na przykład, no nie wiem, dziewiąta symfonia Beethovena, więc to chyba bardziej po polsku. Buziaczki, trzymajcie się, pa pa.